Grupa pierwsza. Zmiana się jakaś szykuje. Hmm, ciekawe. Następna karta. Wypowiedz życzenie przed zmianę. Pozostaje tylko pytanie, czy tam jesteś. I spanikowany. Ja bym, słuchajcie, powiedziała w ten sposób, że cokolwiek już się wydarzy, a masz na pewno natłok myśli, to jest takie coś, że po prostu um, twoje marzenia zaczynają się spełniać. Takie, które trzymałaś od dawna. I właściwie już zapomniałaś, jak to jest, żeby, jak to jest, żeby mieć taki dar, dostać ze świata, żeby zaczęło się wszystko, zaczęło się układać. Więc y, kiedy to się pojawia, zaczynasz panikować, tutaj jak ten człowieczek. I ta, te szczęście zaczyna cię tak trochę przytłaczać. Zaczyna cię dusić, bo czujesz się niegodna może otrzymać to, co, i, co wszechświat chce ci dać. Ale uwierz w to, że żebyś to przyjęła i podziękowała. Położyła jak ta dziewczynka ręce na sercu i podziękowała w duchu za to, że zostałaś zauważona, za to, że to się spełnia. Nie myślała, a co będzie później, tylko przyjmowała i cieszyła się jak ta pani. Przesłanie dla ciebie jest takie, byś w końcu zajęła się sobą i zaczęła się cieszyć tym, co masz i co jest przed tobą. Przestała żyć dla innych, tylko dla siebie.